Ona nie była opętana. W sensie, czekaj, opiszę ci ona sytuację z urodzin jej koleżanki, jak głupie wywoływało jakiegoś ducha.
Tak. Znaczy nie, bo ogólnie no moja ciocia powiedziała, że nie mam takiego czegoś robić, bo ona miała koleżankę, która też takie coś zrobiła i potem ją to ściągało z łóżka w co noc i musiały zwać tego, jak to się nazywało?
No tak.
Egzorcystę.
Egzorcystę.
Egzorcystę. Boże, czuwaj nad Amelią, żeby te demony, wszelkie demony, co weszły w nią, żeby wyszły teraz w imię Jezusa, żeby została uwolniona. Amelia, Amelia, czułaś coś?
Powiedz
Tak.
Co czułaś? I czego ty szukacie na Omegle?
Znajomy.
znajomych.
Znajomych, tak? Zapoznam was z kimś lepszym. Słuchajcie.
No.
Chcecie?
No dajesz.
Ja was mogę z Jezusem zapoznać. Słuchajcie.
Patrz, ja mam tutaj.
Chciałybyście?
Mam tu Maryjkę z Jezusem.
No elegancko, widzisz. Czyli masz bliską relację z Bogiem, byś powiedziała? O to chodzi właśnie, o to chodzi.
Ja się boję mieć krzyże na ścianie, bo ja oglądam horrory i ja nigdy nie będę miała krzyża na ścianie. Jak krzyż ci się odwróci na ścianie, to znaczy, że masz demona.
Nie.
Jak masz Boga w sercu, to ci się nic nie stanie. Jak masz relację.
Obejrzyj Obecność i Zakonnicę. Zmienisz zdanie.
I w studni obejrzyj.
No. Obejrzałem, ale ja tam się nie boję takich rzeczy.
Aha. A ja byłam już opętana.
Tak?
Tak.
I w sumie opisz mi to, jestem ciekawy. Ja się zajmuję...
Czekaj, nie.
No.
Ona nie była opętana. W sensie, czekaj, opiszę ci ona sytuację z urodzin jej koleżanki, jak głupie wywoływało jakiegoś ducha.
Tak. Znaczy nie, bo ogólnie to my byliśmy na urodzinach takiej koleżanki i na takie dwie typiary, takie dwie dziewczyny stwierdziły, że sobie wywołają demona i potem wywaliły tą kartkę i mi o tym powiedziały jako pierwszej i potem ja się w ogóle zaczęłam jakoś inaczej zachowywać.
No. No. O nie.
Po prostu ma downa.
Miałam czarne źrenice całe, nie miałam w ogóle tęczówek. Jakoś takie jak się na każde patrzyłam, miały każde ciary przechodziły i ja słyszałam jakieś dźwięki odgłosów z klatki na przykład albo z dworu, których one nie słyszały i cały czas płakałam tak bez powodu.
Tak.
I potem to był problem z tego usunięciem, więc ja stwierdziłam, że wezmę tą kartkę, spalę i zaczęłam z tym latać po domu i <laughs> potem, dopiero potem się normalnie zaczęłyśmy się zachowywać, nic nie słyszałyśmy i ja się normalnie śmiałam, bo ja się nawet wtedy uśmiechnąć nie mogłam.
Okej, Okej, powiem ci coś, co cię może zaniepokoić, ale to jest prawda, słuchaj.
No.
Bo ja siedzę w tych tematach i to było pytanie demoniczne niestety.
No.
Oddaj to Bogu, słuchaj. Pomódl się o to, przeproś Boga, że wywoływałeś demony.
Ale to nie ja. To nie ja wywoływałam.
No, nieważne, że brałaś udział w tym w ogóle.
Ale ja nie chciałam w tym brać udziału.
No słuchaj, stało się stało, ale ważne, żeby pokutować. Co nie?
No mi ciocia powiedziała, że nie mam takiego czegoś robić, bo ona miała koleżankę, która też takie coś zrobiła i potem ją to ściągało z łóżka w co noc i musiały wzywać tego, jak to się nazywa?
No tak.
Egzorcysta.
Egzorcystę.
Egzorcystę. No to jest prawdziwe, ja w moim kościele mamy do czynienia z takimi rzeczami. Trzeba się oczyścić od tego. Uwolnienie trzeba przejść, nie? Bo to się może ciągnąć za sobą, za tobą przez parę lat. Do końca życia, wiesz? Nie chcesz potem mieć głosów słyszeć i jakichś dziwnych rzeczy.
Ale nie, bo ja to wtedy, ja to sama sobie odpętałam od tego i ja potem już nic nie miałam.
No nie, to tak... A jak odpętałaś?
No bo ja wzięłam tą kartkę i zaczęłam z nią latać po całym domu.
No ale to tak nie...
Bo no to się ją spaliłam. Spaliłam ją i z tym prochem, popiołem.
No okej, no spaliłaś to dobrze, ale uważam, że to jeszcze mogło nie rozwiązać problemu. Pytanie, czy chcemy coś z tym zrobić, czy chcemy to zostawić tak? Jak się koleżanka nazywa?
Amelia.
Amelia.
Amelia, okej. Amelia, chciałbym się teraz pomodlić za nią.
Pomódl się za nią, rozgrzesz ją.
Boże, czuwaj nad Amelią, żeby te demony, wszelkie demony, co weszły w nią, żeby wyszły teraz. W imię Jezusa, żeby została uwolniona od wszelkich złych sił, które tam są.
Cicho, cicho.
Słuchaj, jak mam ci pomóc, musisz na poważnie to wziąć.
Cicho bądź. Ale nie, bo to ona się śmieje. Ona się śmieje cały czas.
W imię Jezusa oczyszczam Amelię od wszelkich złych sił. Wszelkie rytuały zostają unieważnione.
Jest to.
Ona jest umyta pod krwią Jezusa. Duch Święty tam zamieszkał i ma być oczyszczona teraz od wszelkich złych sił, wszelkich demonów. Nie mają prawa, nie mają autorytetu nad jej ciałem. Ma zostać uwolniona, ma zostać uzdrowiona i te demony mają nie powrócić. Wysyłam je teraz, wysyłam je do piekieł, wysyłam je do czeluści, gdzie już mają nie powrócić. Amelia będzie wolna, Duch Święty w niej
Bóg zapłać.
Dziękuję.
zamieszka
Ej, ale pan sam ma z tego
i demony nie mają autorytetu już. W imię Jezusa.
Bóg zapłać.
Nie ma.
Amelia, czułaś coś?
Powiedz Bóg.
Tak.
Co czułaś?
No takie lżej, o, lżej mi jest.
Lżej ci jest, tak? To dobrze.
Ty masz cicho bądź.
Ale czułaś, że coś jakby opuszczało cię może, czy jakby tak?
No nie wiem, po prostu czułam, że tak lżej po prostu mi jest.
Okej. Amen, amen. I chciałbym, żebyś ty za mną powtórzyła też, bo twoje słowa też są ważne.
Ale ja nie się nie wypowiadać.
Co ty powiesz? Nie, to jest
To ja za nią powiem.
Nie, ona musi powiedzieć, bo ona brała w tym udział. Amelka?
Ale ona też brała.
Też brała?
Tamta za nami też brała. Ona też brała w tym udział.
Dobra, okej, no to słuchajcie, to wszystkie trzy z was powtórzcie za mną. <clears throat> Dobra? Wszystkie naraz. Słuchaj, to jest parę rzeczy, trzeba się wyrzec. Wzięłyście udział w czymś, co jest złe, to teraz się możecie tego wyrzec. Powtarzajcie za mną. Boże, wyrzekam się tego szatańskiego rytuału.
Boże, wyrzekam się tego szatańskiego rytuału.
Przepraszam, że brałem w tym udział.
Przepraszam, że brałam w tym udział.
Wyrzekam się wszelkich demonicznych sił.
Wyrzekam się wszelkich demonicznych sił.
Zapraszam Ciebie, Jezu, zamieszkaj w moim sercu.
Zapraszam Ciebie, Jezu, zamieszkaj w moim sercu.
Duchu Święty, zamieszkaj we mnie, oczyść mnie od wszelkich demonów.
Duchu Święty, zamieszkaj we mnie, oczyść mnie od wszystkich demonów.
Boże, wierzę, że Ty mnie ochronisz przed wszelkim złem.
Boże, wierzę, że Ty mnie ochronisz przed wszelkim złem.
Bo Twój Syn Jezus umarł za mnie na krzyżu i oczyścił mnie od wszystkiego.
Bo Twój Syn Jezus umarł za mnie na krzyżu
I oczyścił mnie od wszystkiego.
I oczyścił mnie od wszystkiego.
A więc żadne złe siły nie mają autorytetu nad moim życiem.
A więc żadne złe siły nie mają autorytetu nad moim życiem.
Bo ja chodzę w Chrystusie i Chrystus już pokonał diabła.
Bo ja chodzę w Chrystusie i Chrystus
pokonał diabła.
Tak.
Bóg zapłać.
Bóg zapłać. Dziękujemy Boże.
Amen.
Dziękujemy Boże, że was spotkałem, że mogłem was trochę naprowadzić.